Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz Gladiatorek i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować trzy rodzaje generatorów kobla. Więc pierwszy generator to mechaniczny i działa on tak, zaraz wam pokażę, że lawa i woda będą tworzyć bruk, a tłok będzie je wypychał i można je tak sobie kopać. Więc wiecie co, ja chyba zmienię na Game Moda, żeby wam pokazać. Lawa i woda będą ją tworzyć, a tłoki będą ją odpychać. Więc to chyba na tyle. I teraz przejdźmy do budowy tego generatora. No więc dobra, przechodźmy do budowy. Na sam początek będziemy potrzebowali jeszcze wiadro z wodą, wiadro z lawą, 10 proszków, 39 budulców lub 30, jedną pochodnię czerwoną, cztery przekaźniki i jeden piston zwykły. Więc dobra, więc musimy zrobić coś takiego. Tu dajemy pistona, tu dajemy, teraz budujemy coś takiego. I tutaj wylewamy wodę. A tu wylewamy lawę. No i teraz musimy to połączyć. Czyli robimy coś takiego. I teraz coś takiego, coś takiego, coś takiego. I teraz włączamy tak. I tak. I teraz powinien on tworzyć ten bruk. Na pewno. Tylko nie wiem, widzicie, jak widzicie, on tworzy i tak fajnie wypycha i możemy to tak sobie niszczyć, on mi dużo, no więc dobra. To teraz przechodźmy do budowy zwykłego, więc zaczynajmy. No więc witam was. Jeśli chcemy zbudować taki zwykły generator kobla, to on tak wygląda, więc zaczynajmy go budować. Na sam początek musimy budować tak, tak.
I tak dać. Potem musimy zrobić coś takiego. Tak, czekajcie, dam sobie bruku. <clears throat> I tu, czekajcie, i tu musimy zrobić tak. Czekajcie, to jeszcze zatkam. I tu wylać wodę. Czekajcie. A nie, dobra, źle, źle, chwilę, sorki. Teraz możemy kopać bruk. Tak, więc tak trzeba go zbudować. Widzicie, bardzo szybko go ten robi, więc dobra. Więc teraz zbudujemy sobie taki oto generator, więc co, zaczynajmy go budować. No i dobra, żeby zbudować taki generator, będziemy potrzebowali stak jakiegoś budulcu i 4 wiaderka z wodą i 4 wiaderka z lawą i jakiś kilo, żeby kopać bruk. Dam sobie do głównego inwentory. No i dobra, więc zaczynajmy. Nie, najpierw musimy zrobić coś takiego, poczekajcie, może go tak zetknę. Dobra. I teraz budujemy coś takiego. Coś takiego. Tu będzie to, to, i tak. I teraz musimy tutaj, jeśli się nie mylę, jeszcze go sprawdzę. A nie, dobra, nie, nie. Nie. Poczekajcie, jeszcze go na chwilkę tak sprawdzę, to będzie bruk. Czyli 3 na 3. To musi być takie coś, 3 na 3. I tu musi być dziurka. Tak, tak, tak. Tu musimy zniszczyć. No, akurat nam wystarczyła tylko jedna woda, więc musimy to dać tak na środek. No i dobra. I teraz tu musimy dać lawę. Tutaj, tutaj, tutaj. Więc dobra. I teraz możemy szybko kopać bruk. Tak chodzimy, kopiemy. Więc dobra, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Oceniajcie, subskrybujcie, dodawajcie komentarze. Ja się z wami żegnam. Narka.